Siema, witajcie z kolejnej wyprawy wędkarskiej na Informatyk I T. Dziś znów to samo jezioro, dziś feeder klasyczny, kolejny raz. Ostatnim razem złowiłem leszcza, oczywiście byłem bez kamer. Wstawię wam zdjęcie. No i dzisiaj próbujemy znowu złowić jakiegoś leszcza. Ta sama ekipa co zawsze, czyli Adrian i wujek. No i co? Nie przedłużam, zapraszam. Wypakowuję wędki, robimy zanętę. No i dobra, robię zanętę. Dzisiaj znów ta sama zanęta. Spisuje mi się atraktor zapachowy. Do tego tutaj parę białych mi zostało, to się wrzucę. Leszcz chyba lubi, jak coś na dnie tam sobie pełza. Takie moje zdanie. Podam kukurydzy. Tam w tle macie Adriana. Rozkłada namiot. Trochę szaleje. Paczka nowych białek, więc zaraz je przysypię do pojemnika. No i dendrobena, trójeczki. Dwa koszyki, jeden dwadzieścia pięć, drugi dwadzieścia. Chcę coś przetestować, sprawdzić, żeby to mi się wydaje, że szybciej na dno spadało. Nie bawiła się drobnica. Zobaczymy, dzisiaj będę testował. No i co? Zanętę całą, no to oczywiście cała noc. Dwie wędki. Typowy feeder klasyczny. Więc tej zanęty będzie szło. Atraktor zapachowy. Macie tutaj sobie przeczytajcie. Spisuje się, działa. Pyka. Resztę zamykamy. Zostawiamy. No i jak powiedziałem, sypię te białe z tego pudełeczka do wiadereczka. Tam trochę ich było. No i to jest tak szczerze moja baza. Jedynie teraz sobie jeszcze przesypię białe oryginał. Tutaj nad wiadrem. No i to co zostało dajemy z tą trocinką, może być, nie przeszkadza. A tutaj moje do łowienia białe. Ostatnio właśnie na taką ośmiorniczkę z białych leszcz o trzeciej rano się skusił. Taki kilo sześćset, jakby ktoś pytał. To wszystko zaraz tutaj mam zrobiony mój ale śmietnik. Zaraz to wszystko tutaj zwędruję i później tam wynoszę, tam są kosze zrobione dla wędkarzy i tak dalej. <clears throat> No i to mamy. Bym zapomniał, kukurydza też tutaj dosypuję dużo, dużo, dużo. To sobie zostawiam na całą noc do wędkowania, bo tutaj na tą kukurydzę rzadko bierze. Ale niech będzie. No i tak to wygląda. Biorę wodę, mieszam i na to będę dzisiaj łowił. No i dobra, tam już zanęta jest w kuwecie. Tutaj Adrian się rozwija, tam dalej wujek szykują. Tutaj dzisiaj mamy namiot, blisko jak ma padać. Z Adrianem będę się chował. Tylko boki muszę zostało rozłożyć. No i dzisiaj Federek, więc moje Jacksony na kołowrotkach Mikado Nexton, jak ktoś pyta, pięć tysięcy. Są tutaj, bo tutaj zagościły już moje delfiny, łowiłem na nie. Bardzo fajnie się na te wędeczki łowi. Są tutaj, jak widzicie. Druga jest tutaj, a tutaj creampoincik z bombką zrobiony. Ja też zamierzam się na bombkę wybrać, ale dzisiaj moje feedery, które będę używał. Drugi. No i wędeczki porozpakować i gotowe. Tutaj zaraz włożę te jeszcze tylko pokrowce od dolnika i szczytówki. Zamykam, żeby nic tu przez nos mi nie wlazło. No i tak to wygląda. A tak się prezentuje, widzicie, woda. Jak widzicie, na wodę pada. Zrobiłem sobie takie coś na sprzęt. Parasolek, żeby sprzęt nie mógł. A tutaj u Adriana będziemy siedzieć. Cześć Adrian. No tutaj będziemy razem siedzieć. A tutaj sprzęcik schowany. No i tak, jedna wędka zarzucona. Czas na drugą. I na białego. Dwie wędki na razie na białego lecą. Dobra. Zanęta do koszyka. Dobra. I do wody. Topię żyłkę. Dobra. Ustawiamy.
Tam wujek mówi, że przeponu nic nie ma, coś mu ucięło. Szkoda, że to pada. Nie lubię, jak pada, moczy mi sprzęt. W końcu informatyk nie lubi wody do sprzętu elektronicznego. Potem to wszystko czyść, susz. Dlatego zrobiłem sobie tutaj o taki właśnie ten, tam sprzęcik se leży, tutaj tylko delikatne rzeczy. Ci jeszcze białe trzeba będzie zaraz przykrywać chyba. No i dobra, czekamy. Tam naprzeciwko, jak widzicie, też są wędkarze. Tam też, tak dalej. Ale dzisiaj dużo ludzi nie ma, jest weekend, piątek. Troszkę trzeba się odmulić od komputerów. Ostatni klient odebrał komputer, więc ja mogłem sobie przyjechać na ryby. Troszkę się odmurzyć od komputerów. Choć i komputery lubię i kocham. Ale to też mnie wciągło wędkowanie. Co jechała płotka? O! O! Może leszcz? Albo duża płoć. Ej, leszczyk, widzisz? Ale leszcz.
Ty, no taki jak twój jest tak, trochę mniejszy.
Gdzie mniejszy?
No ale zobacz, co zanęta robi?
No i wreszcie leszcz. Pierwszy leszcz. Ile jesteśmy? Pół godziny?
No nawet nie.
No jak widzicie, pada. Ale przerzucimy kije, bo trzeba. Jedną płotkę złowiłem. Na razie taką fajną, około trzydzieści centymetrów. No i ten leszczyk wreszcie u wujka trafiony, pierwszy. Ile pół godziny siedzimy. Robaki mają się dobrze, więc ich nie zmieniamy. Przerzucamy i się chowamy do namiotu na razie.
Do klipa. Nożymy. I tak w kółko, aż weźmie ryba. Dobra. Delikatnie napnę zestaw. No i się melduję, jak coś będzie. Dobra, idę przerzucę. Pod namiotem fajnie się siedzi, ale trzeba wędki przerzucić, trochę zmoknąć. Coś dla was nagrać. Założymy coś innego. Przerzucimy ten prawy kij. Ten lewy niech stoi, ale pada. Jak widzicie. Nie wiem opadać o dwudziestej. W nocy ma być spokój, więc damy radę. Mamy namioty, to jest dobrze. Trochę sprzęcik dostanie. Pomoknie, ale to trudno. I co zrobię? Co założę? Dendrobenkę. Zobaczymy. Na razie spróbuję na jedną dendrobenę. Może ostrożny jest. I później będziemy zwiększać. Coś takiego. Puszczę. Może węgorz. No to na węgorza to za wcześnie. No i do wody. Ale się rozpadało. Jak widzicie, pada bardzo mocno. No ale jeden leszcz wyprawy jest, więc czekamy. Zobaczymy. Ma niby padać do dwudziestej, jak ja powiedziałem. Zobaczymy. No jak widzicie, dalej pada. Siedzimy sobie pod namiotem. Adrian przerzuca, coś mu brało, haczyk ucięło. Podejrzewamy, że siedziała płotka i szczupak uciął przepon.
No albo, albo oko.
Albo okoń jakiś fajny, no.
Tam wujaszek też w namiocie siedzi. Moje kije. Na razie jedna płotka, tam też naprzeciwko, jak widzicie. Ognisko jest rozpalone, wędkarze siedzą. My czekamy. Ma niby padać do dwudziestej, do dziewiętnastej, dwudziestej, nie?
dziewiętnasta dwudziesta.
O, poczekamy. No jak coś będzie, to się melduje.
Ośmiorniczka.
No i taka ośmiorniczka do wody. Aby leszcza przyniosła. Adrian wytrwale przerzuca. Nieważne, że pada. No i dobra, trochę ja przerzucę. Troszkę się uspokoił deszcz. Przerzucimy ten prawy, przerzucałem niedawno. To przerzucimy ten. Miałem go na wolnym biegu w razie W. No i dobra. Świeże białe, zanęta w koszyku. Przerzucamy. Do klipa. I standardowa procedura. Dobra. Ściągamy luz. Niby jeszcze z godzinę ma padać. Zobaczymy. Już miałem puknięcie. A tym właśnie to przerzucałem, a to drobnica w to nie brała. Dlaczego założyłem też ciężki koszyk dwadzieścia pięć gram, aby mi to jak najszybciej spadało na dno. I tam dzisiaj tak stawiam na tego leszcza. Tu mam dwadzieścia gram, tu dwadzieścia pięć, jak wspomniałem, nie wiem czy na początku filmu. No i to testuję, sprawdzam, bo używałem kiedyś koszyków. Kiedyś, niedawno. Bez obciążenia, no to drobnica ładowała coś, a chodzi mi o to, żeby to spadło i tamta zanęta się na dnie układała i czekać na tego leszcza.
No jak widzicie, przestało padać. Kije przerzucone. No i ten prawy ląduje dosłownie tutaj na piętnaście metrów. Ten lata dalej do trzydziestu. No i na tego na piętnaście metrów oczywiście drobnica. Dalej cisza. No dzisiaj testuję, bawię się. Chcę zobaczyć, co tu się będzie działo. No ale wreszcie przestało padać, ciepło się fajnie zrobiło. No mówię, płotki biorą. Tego nie nagrywam. O, widzicie? Branie! To na... zobaczymy. Czy wciąłem, czy ją nie wciąłem. Nie wciąłem jej. No ale brania co chwilę są jakaś drobniczka wzięła. To co widzicie na tym prawym kiju, to daję sobie bliżej na piętnaście metrów, czy na ile łowię. Non stop drobnica wędruje do siatki, fajne płocie. Tam chłopaki coś z zanętą kombinują. No i mówię, co chwilę brania, ale to lekceważę takie pyknięcie, bo jak leszcz weźmie, on sam zassa i się od razu wcina. Już to przechodziłem na tym łowisku, wiem jak to wygląda. No i co widzicie, świetliki zarzucone na wędkach. Zbliża się zmrok, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia sześć. Z Adrianem szykujemy ognisko. No i zobaczymy. dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa. Jak widzicie, kije zarzucone. Adrian, operator paleniska,
Ognia.
rozpala ognisko. Trzeba coś zjeść. Zobaczymy. Dobra, przerzucenie. Tajna broń. Dendrobena. Zanęta. Tutaj Adrian dba o ognisko, żeby coś zjeść, jakąś kiełbaskę. Dobra. Koszyk w zanęcie. No i to, co jeszcze tego czerwonego robaka zrobię, to go zadipuję. To, co widzicie. Nawet trochę tutaj narzucimy. No i to leci do wody. Czekajcie. Dobra. Rzucamy.
Dobra. Topimy. Dobra. No i standardowa reguła. Trzeba naciągnąć zestaw. No i czekamy. No i mamy ognisko. Adrian rozpalił. Zaraz kiełbaski zjemy. Na wodzie wygląda to tak. Zobaczcie, tutaj też jest kolega obok. Tutaj Adrian, tam dalej wujek. Tu też kolega już dwa leszcze złowił. Jak widzicie tam w tle Adrian, wujek przerzucają. Tutaj się robi kiełbaska na kolację. Ciemno. Moje zostały. Tutaj jeszcze dwadzieścia dziewięć siedzi obok mnie kolega. O, tam macie jego świetliki. A tak wygląda wieczór nad jeziorem. Czy może coś być piękniejszego? Moim zdaniem nie. Przerzucanie wędek w nocy trzeba. Naciąganie zestawu, godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia cztery. Pierwszy kij przerzucam. Na razie cisza jest. Dobra, jeden naciągnięty. Przerzucam kolejny. Niestety do wody trzeba wejść. Pierwsza trzydzieści sześć. Jak widzicie, łysy fajnie świeci. Wędkarze, nie, może tu delikatnie coś wam widać plamki. Tu jest od groma wędkarzy, tylko tego nie widać na kamerze. Są moje kije. Adriana, wujka. No i tutaj dookoła też są wędkarze. No, no co dzisiaj jest piątek, weekend, więc ludzi jest pełno. Tam nie patrzcie, to światło, tam jest taka tak zwana stanica tutaj. Ale ludzi jest. Ale niestety dzisiaj na nocy na razie nic się nie dzieje. No ale cóż, czekamy do rana. Przeważnie o trzeciej tutaj się brania zaczynają, więc zobaczymy.
Jak widzicie, mamy już świt. Fajny, fajny świt. Tutaj daję łysy. Siedzimy godzina czwarta trzynaście. Na razie bez leszcza. Jeszcze posiedzimy do tej siódmej, ósmej, zobaczymy. No. Jest kolejny leszczyk taki u wujka. No i dobra. To drugi. No i macie, jest leszczyk. Ja tutaj bawiłem się trochę, porządkowałem sobie sprzęt. No i siedzi oto taki leszczyk na białe robaczki. Piękny wschód słońca. To co można zauważyć. Ci co rano wstają, to takie widoki widzą. Cieszę się, bo wreszcie leszczyk wziął nad ranem. No i czekamy na kolejne.
Rybkę. Chyba płotkę ładną.
Taka poteczka. No dobra, zakończyliśmy łowienie. Ja byłem teraz wyrzucić śmieci po sobie, bo trzeba sprzątać. Pamiętajcie o tym. No i co? Jest jeden leszczyk złowiony, kilka płoci. Myślę, że nocka była, połowiło się, odpoczęło się, więc jeżeli materiał Ci się podobał, to zostaw łapę, suba i widzimy się z kolejnymi filmami na Informatyk I T po godzinach. Cześć!